Wiesz, że wybór odpowiedniej wielkości rusztu może decydować o tym, czy Twoja karkówka będzie przypieczona i odpowiednio soczysta, a warzywa nie będą przypalone, tylko idealnie skarmelizowane i chrupiące. Chcesz wiedzieć więcej, czyli to jak dobrać odpowiednią wielkość rusztu i ilość palników w grillu gazowym do Twoich potrzeb? Oglądaj nasz film. Szerokość rusztu pozwala grillować różne potrawy w jednym czasie, nic nie leży zbyt ciasno, wszystkie potrawy mają swoją temperaturę. Zwróćcie uwagę, kluczowe jest również tutaj ustawienie pokręteł. Po tej stronie rusztu palniki ustawione są w tym momencie na moc średnią. Po tej stronie rusztu, gdzie mam rzeczy delikatne, czyli warzywa, jeden palnik jest na minimalnej mocy, a ostatni jest włączony. W ten oto prosty sposób utworzyłem dwie strefy temperatur na ruszcie. Dobrze dobrana wielkość grilla ma ogromne znaczenie, ponieważ wpływa na komfort i różnorodność waszego grillowania. Po pierwsze, możecie w jednym czasie grillować dla jednej osoby i wtedy włączam jeden palnik w grillu i ten palnik podgrzewa mi strefę rusztu, z której będę korzystał. Albo mając odpowiednio dobrany grill pod kątem szerokości rusztu, możecie w jednym czasie, tak jak ja przed chwilą, grillować dla kilkunastu osób. I wtedy włączam wszystkie palniki, oczywiście przy użyciu pokręteł, tak dostosowując moc każdego z palników, żeby na powierzchni rusztu zrobić sobie różne strefy temperatur. Po drugie, większy ruszt umożliwia jednoczesne korzystanie z rożna i z rusztu, czyli w jednym czasie piekę dużą porcję mięsa na rożnie obrotowym i grilluję na ruszcie. Żeby to było możliwe, musicie dobrać grill tak, żeby ten ruszt miał przynajmniej siedemdziesiąt dwa centymetry. Bardzo prosty, ale efektowny układ. Włączam tylny palnik do rożna. Tutaj mam dwa kurczaki. Pod spodem mam brytwanki pod mięsem, po to, żeby skapywał w nie tłuszcz, żeby zrobić tego kurczaka w odpowiedni sposób. Nalałbym tutaj wody albo innego płynu, żeby dawać wilgoci i aromatu. A na tej części rusztu grilluję warzywa, które podam później razem z kaczką albo z kurczakiem upieczonym na rożnie obrotowym. jeden, dwa, trzy. Teraz będzie trzeci argument. Przy większej powierzchni rusztu bez problemu użyjecie, i słowo klucz, w jednym czasie kilku różnych akcesoriów. Rogue Pro S pięć dwa pięć, najnowszy model dwa tysiące dwudziesty piąty. Płyta żeliwna. Moc. Przy użyciu dużej mocy, czyli wys-, wysokiej temperatury, to sekcja, na której będę grillował burgery. Na płycie stalowej przygotuję owoce morza, mogą to być krewetki, albo w średniej temperaturze będę grillował warzywa. Na samym końcu Nad czwartym palnikiem na minimalnej mocy będę przypiekał bagietkę albo położę paprykę, która będzie się grillować. Większy ruszt, większe możliwości. Cztery. Na nowoczesnym grillu możesz również bez problemu grillować poza rusztem. Palnik do steka, a nad nim żeliwna płyta do smażenia. Włączam palnik do steka na maksymalną moc i zobaczcie, mam na ruszcie kolejną sekcję. Co bym chciał przygotować na takim, na takiej sekcji nad palnikiem do steka? Wszystkie potrawy, które wymagają przypiekania w wysokiej temperaturze. Przypiekane mięso, stek, burger, karkówka, albo zmniejszam temperaturę i na delikatnej mocy mogę tutaj zrobić na przykład warzywa, mogę zrobić tutaj jajko, mogę bez problemu zrobić tutaj również naleśnika. To są naprawdę kluczowe kwestie. Zawsze w rozmowach przez telefon razem z Wami i tutaj w salonie podpowiadamy naszym klientom, żeby kilka razy przemyśleli, jakiej wielkości ruszt chcą mieć w swoim grillu. Czy ten ruszt ma być mały, średni, czy ten ruszt ma być duży, a to nie są jedyne argumenty, mam na myśli te cztery, które podałem Wam przed chwilką. Kupujecie grill premium przynajmniej na kilka lat. Już sama długość gwarancji w tego typu grillach gazowych wskazuje jednoznacznie, że wiążecie się z konkretną specyfikacją, czyli to, ile grill ma palników, czy ma palnik do steka, czy ma palnik do rożna i przede wszystkim z tym, jak duży jest sam ruszt na kilka lat i warto przed wyborem konkretnego grilla, jeżeli nie jesteście pewni, to zadzwonić do nas, przyjechać lub po prostu napisać i nad tą kwestią dłużej się wspólnie pozastanawiamy, bo lepiej jest mieć większy ruszt, który daje większe możliwości grillowania wspólnie z przyjaciółmi i z bliskimi i jednocześnie, tak jak pokazywałem, włączam sobie jeden palnik i robię dwie karkówki, bo to Wam stwarza o wiele więcej możliwości. Zdecydowanie wygodniej jest przyrządzić kilkuskładnikowy obiad, robiąc jednocześnie, widzieliście w pierwszym ujęciu, mięso, warzywa i pieczywo, niż gdybym każdą z tych potraw musiał grillować osobno, czyli po kolei. Oszczędzam czas i oszczędzam gaz. Rymuje się, ale podoba mi się, bo to, bo to oddaje sedno tego wszystkiego. Poza tym większy ruszt to większa kontrola temperatury. Większy ruszt to większe możliwości manipulowania różnymi składnikami, porcjami i różnymi typami potraw. Chociażby to, że te aromaty tych potraw nie będą tak bardzo przenikać na siebie. I oczywiście większy ruszt to większa swoboda, czyli mogę swobodnie planować większe spotkanie w zasadzie bez stresu.
Tak jak w dużym garku zrobicie mało zupy, odwrotnie jest to niemożliwe. Dokładnie tak samo trzeba myśleć o szerokości rusztu w grillu gazowym, zwłaszcza w grillu gazowym premium, który nie kosztuje mało. Zobaczcie, jak my segmentujemy różne typy grilli, biorąc pod uwagę, dla jakiej grupy konkretny ruszt w konkretnym modelu się nadaje. To już teraz. Freestyle trzysta sześćdziesiąt pięć firmy Napoleon, czyli najpopularniejszy z małych grilli gazowych w Polsce. Ruszt sześćdziesiąt jeden centymetrów. Wynika to z naszego doświadczenia. Na takim ruszcie możecie swobodnie grillować dla sześciu osób. Uwierzcie mi, to bardzo dobra liczba, bo tak to wychodzi w praktyce. Natomiast zobaczcie, jeżeli będziecie chcieli w tym grillu korzystać z płyty żeliwnej, to ta płyta żeliwna ma dokładnie rozmiar tej większej części rusztu. Nie musicie sobie tego wyobrażać. To jest, to jest płyta żeliwna w grillu Freestyle trzysta sześćdziesiąt pięć, czyli mam płytę żeliwną i mniejszą część rusztu do grillowania. Jak to wygląda w przypadku cztery dwa pięć? Grill dobry dla grillowania dla około dziesięciu osób. To takie modele jak ten Freestyle cztery dwa pięć, który ma ruszt sześćdziesiąt jeden na czterdzieści osiem. Tej samej wielkości ruszt będziecie mieli w grillu Rogue, Rogue Pro, Rogue Pro S cztery dwa pięć, Weber Spirit czteropalnikowy. I to chyba wszystkie. Zróbmy teraz doświadczenie z płytą żeliwną. O wiele wygodniejsze jest korzystanie z dodatkowych akcesoria, z dodatkowych akcesoriów. Wtedy, kiedy ruszt mamy przynajmniej tej wielkości sześćdziesiąt jeden na czterdzieści osiem, ta płyta wtedy dokładnie zajmuje połowę rusztu. Idziemy dalej. Teraz grill dla piętnastu osób. Które modele będą idealne dla grillowania dla grupy piętnastu osób? Rogue pięć dwa pięć, Rogue Pro S pięć dwa pięć, Weber Genesis, cała seria trzysta. Mamy w tych grillach ruszt na siedemdziesiąt dwa centymetry. Łatwość grillowania, mówiłem o tym wcześniej, dla jednej osoby i łatwość grillowania nawet dla piętnastu osób. I to właśnie na tym grillu w poprzedniej scenie pokazywałem Wam, że możemy korzystać z kilku różnych akcesoriów jednocześnie. Tej samej wielkości ruszt jest również w grillu Prestige Phantom pięćset, wersja dwa tysiące dwadzieścia pięć i wszystkie grille z serii Prestige firmy Napoleon. A teraz grill dla dwudziestu osób i więcej. dwadzieścia osób i więcej z mojego doświadczenia, z doświadczenia profesjonalnych grillmasterów jednoznacznie wychodzi, że taki grill powinien mieć ruszt przynajmniej na dziewięćdziesiąt centymetrów. To jest Rogue Pro S sześć dwa pięć, czyli grill, który ma pięć głównych palników i w tym grillu mamy właśnie ruszt na sześćdziesiąt dwa centymetry. Natomiast nie jest to jedyny model, ponieważ Tej samej wielkości ruszt ma grill Prestige Pro sześć sześć pięć i Prestige sześć sześć pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tutaj mamy również pięć palników. Jeżeli myślicie o grillu, który ma być idealny pod duże przyjęcia z waszymi bliskimi, ja celowałbym w jeden z tych grilli. Posłuchajcie kolejnych argumentów. Z wielkości rusztu w grillu gazowym często wynika również pułapka, w którą wpada wielu klientów. A wielu klientów przyjmuje proste myślenie, oczywiście mówię w cudzysłowie, nie jest to dla mnie nic dziwnego, ponieważ grille gazowe dla większości z Was są nowym doświadczeniem, nową branżą, nowym produktem. I zmierzam do tego, że często oceniacie sprawność grilla gazowego przez ilość palników i wyciągacie prosty wniosek. Ten, który ma cztery palniki, jest lepszy od tego, który ma trzy palniki. Nie do końca tak jest. Czyli sprawność grilla wyrażona jest poprzez moc przeliczoną na jeden centymetr kwadratowy rusztu. I ten wskaźnik policzyliśmy i nazwaliśmy go złotym standardem grilloholików. A czym jest złoty standard grilloholików? Co z niego wynika? Czy lepiej jak grill ma więcej czy mniej palników? Odszukajcie te informacje w filmie na naszym kanale YouTube albo na blogu na naszej stronie internetowej. Wniosek? Ważne dla Was jest to, żeby z perspektywy wyboru konkretnego grilla sprawdzać, czy ten grill jest oznaczony, czy ma nasz emblemat, ma nasz znaczek, złoty standard grilloholików. Jeżeli ma, to bez względu na to, czy ten konkretny model ma palników trzy, cztery, pięć lub więcej, jest na nim oznaczenie złoty standard grilloholików, to ten grill będzie bardzo sprawny pod względem mocy przenoszonej na ruszt, tego jaką temperaturę osiąga, w jakim czasie. Jest to bardzo ważne, złoty standard grilloholików. Jeśli nadal zastanawiasz się, który model grilla wybrać, który będzie najbardziej odpowiadał Twoim potrzebom, to możesz przyjechać do nas, zadzwonić do mnie, do Darka, do Kuby, albo do nas po prostu napisać. Po prostu głupio byłoby nie skorzystać z najwyżej ocenianej obsługi w Polsce. <laughs> Zresztą ja nie wiem, czy ja zaraz sam czegoś nie kupię w naszym sklepie. Pyszne jedzenie i przyjemne chwile z naszymi bliskimi to chyba najważniejsze i najlepsze, co możemy sobie zafundować i tego Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym filmie.